To dziś o sposobie kompresji wideo, jakim jest Xvid. Xvid jest sposobem kompresji wideo opartym o kodek MPEG-4, inaczej nazywany MP4, i jest on stworzony po to, aby jak najbardziej skompresować jakość wideo, co pozwala na łatwiejsze udostępnianie wideo w internecie. Oprócz tego jakość stosunkowo dobra przy tak niskim rozmiarze była idealnym rozwiązaniem dlatego, żeby korzystać z tego formatu przy nagrywaniu płyt DVD lub też Blu-ray. Do popularności tego kodeka przyczyniło się to, że kod, na którym został napisany, jest otwarty dla wszystkich i można go używać po prostu za darmo. Format Xvid jest również używany przez twórców różnego rodzaju materiałów wideo, którzy starają się umieszczać swoje materiały na platformach online. Podsumowując, format Xvid jest idealnym formatem dla udostępniania wideo zarówno w formie fizycznych nośników, jak i udostępniania ich w internecie. Teraz już wiecie, czym jest Xvid, także trzymajcie się. Cześć!